dwudziesta piąta doba. Przestałem obracać jajka. No. Tutaj temperatura trochę spadła. trzydzieści siedem i cztery, wilgotność się te, też urosła. A nie ma się co tam przejmować. Yy, niedługo powinno się, wy, się wyrównać. Teraz czekamy. Niedługo powinny zacząć się kluć. Mamy dwudziestą siódmą dobę, tak? Widać już. Czekajcie. Widać już, że jajka nakute. Wszystkie po kolei. dwudziesta siódma, czyli dwudziestej ósmej e, powinny wychodzić. W ogóle zobaczcie, one klują się zupełnie inaczej, bo kurczak e, nakuwa jajko i potem tą skorupkę pomalutku, pomalutku sobie e, obdziobuje, tak żeby rozłożyć to jajko. A ta kaczka nakuwa miejsce przy miejscu, nic nie oblatuje, tylko prawdopodobnie będzie kruszyła całą skorupę. Myślę, że w koło obdziobie, obdziobie i dopiero będzie się wypychała. Tak to wygląda, bo nie widać żadnego prześwitu, przez który miałaby tam dalej sobie dziubać. Tylko w koło widać, że próbuje wydziobać. Piszczą już maluchy. O, tutaj nawet na tych niektórych jajkach widać, że w dwóch, trzech miejscach, o, na tym będzie widać. W dwóch miejscach jest nakute i tak w koło lecą. Tym się będą różniły, różniły od, e, od kurczaków. Są i one. Wykluły się. Normalnie radość większa jak u kur, tam kurczaków. Pierwszy raz mam kaczki. A takie są śmieszne.
Wygrzewają się słabe, dopiero niektóre z jajka wyszły. Jeden wyszedł wczoraj i, i reszta dzisiaj. Ale na chyba podobnym poziomie są jeszcze takie graślaki. Chyba jeden tak ładnie chodzi. No ale myślę, że tam dzień czy dwa i już będą tu robiły zamieszanie. Teraz tylko trzeba im jedzenia postawić i niech sobie mają. A nie mogę, każda nowość to kolejna radość. Za tydzień znowu będzie wesoło. Trochę ponad tydzień. A jeśli chodzi o parametry inkubacji, <clears throat> to miałem nastawione takie same jak, jak, jak dla kur, czyli temperatura w okolicach trzydziestu siedmiu i siedmiu, wilgotność około tam sześćdziesiąt procent. <clears throat> No, wilgotność może trochę wyższa była. E, ale stwierdziłem, że jak niektórzy e, podkładają kacze jajka pod kury, żeby kury wysiadywały, e, więc nie zaszkodzi zrobić takich samych parametrów e, dla, dla kaczek jak dla kur w inkubatorze. Więc tak zrobiłem. Nie, nie słuchałem się tych internetowych, że temperatura trochę niższa, wilgotność trochę wyższa. No i widać efekt dobry, bo wykluło się sto procent z jajek, które włożyłem, więc wynik, wynik naprawdę super. No, dwudziesty piąty dzień kończ-, skończyłem obracanie, dwudziesty siódmy już zaczynały się kluć, więc, więc naprawdę fajnie. Co do jedzenia, niektórzy mówią, że można dawać im paszę tą dla pisklaków, inni, że płatki owsiane, takie już trochę roz-, rozmoczone. Jajko można dawać, twaróg, jakąś tam trochę trawki, więc to będę im dawał. Nie mam pojęcia, czym tak naprawdę powinny być karmione, czy, czy specjalnie, czy niespecjalnie, więc to, co tam się dowiaduję, to będę stosował. No a później będę też się uczył na, na przykładzie własnych kaczek, co robić, co robić, jak robić. Mam nadzieję, że też no, tydzień w domu posiedzą, ale mam nadzieję, że przyszły tydzień też już będzie ciepły, więc zrobimy im już spacery na dworze. Niech tam się przyzwyczajają.
Takie fajne się podskubują. Idę im płatków przyniosę.